Yy, Okej, <laughs> no to zaczynajmy film. <clears throat> Ogólnie dzisiaj film będzie z Toki Boki, jak y, zawsze. <clears throat> No i y, <clears throat> w sumie to, to tak krótko wam powiem, że udekorujemy sobie domek. Ym, bo no, kupiłam dwa dodatki, nie mogłam się powstrzymać. No i wybierzemy sobie wspólnie jakiś domek, którego udekorujemy razem wspólnie. W sumie to tak nie do końca wspólnie. I to chyba może ten kitkowy domek? Tak, myślę, że ten będzie dobrze zrobiony. No, ogólnie była długa przerwa, no, no <laughs> ale jest. I no, powracamy do filmików. Trochę tak... Ym, no, trochę jestem jeszcze rozchorowana, bo no, tak ten. No i yy, co, no, no. Znaczy, zaraz w sumie to sobie udekorujemy pięknie domek. Mm. No i będziemy go budować. Ja już sobie stworzyłam postać, taką, taką już wam zaraz pokażę. O, tą. To jest moja postać. Tutaj mam już dla niej ciuszki. I że, o, to sobie tutaj ułożymy. <clears throat> No i co? No, wejdźmy sobie i wszystko na początek wyrzućmy. No bo... No bo co, no w takim domu to, to ja nie chcę być. <clears throat> Dom ten będzie dla w sumie takiej zwyczajnej postaci. I na koniec, no może tak nie na koniec, ale jak wyjdziemy już z tego domku, yy, namalować, no albo w sumie coś porobić, no to wtedy wam pokażę sekret. <clears throat> Yy, Taki sekret w takim plażowym yy, domku. <clears throat> To jest ten, pewnie kojarzycie ten plażowy domek, taki z jednego dodatku, no nie pamiętam jak się on nazywa, no ale no, no dobra. Mam jeszcze, oj, jeszcze ogród. Zaraz będę miała wszystko tutaj już posprzątane i w sumie to już teraz mam. <clears throat> Więc co, no udekorujmy sobie ściany. Yy, ale w sumie zacznijmy sobie od podłogi. Podłogę myślę, że bym chyba taką zrobiła.
A tutaj taką zostawię, <clears throat> żeby było tak łazienkowo. Ym, teraz te cegły bym chyba dała tutaj, bo no jakoś tak podchodzą mi. Oho, ho, ho. Teraz tutaj zrobimy sypialkę. To tutaj już, tutaj różowe krówki to sypial, sypialnia. Tutaj, tu będzie kuchnia z dużym pokojem, a tam na końcu bonusowy pokój. Bonusowy. Więc no. <laughs> Więc no, zaczynajmy. Ja mi się tamta dziewczyna kojarzy właśnie z taką, no, ja w sumie chciałam ją zrobić tak, żeby była taką, no, taką jakby dziewczyną mądrą i jednocześnie taką trochę rozbójniczką. Więc na pewno zrobimy sobie z tego filmik. No, to ta szafka jest ostatnio moją ulubioną, ale nigdzie jej nie mogę włożyć. Mojej ulubionej szafki nigdzie nie mogę włożyć. <clears throat> No cóż, no to mm, może któryś z, ty, z tego yy, domku, z tej willi. No, może ten mniejszy. Aha, no, bo mi się już tam... Przecież dałam te mniejsze. No to tak, tutaj tak. Yy, tutaj hop, hop. Dobra, teraz z komod chyba bym wzięła tą. Może i nie jest to mój faworyt, ale no myślę, że jakoś pasuje tutaj do tego fiolet, fioletowo, no fioletowo różowo-żółtego łóżka. Myślę, że pasuje. Dywan. Dywan musi być. Tylko jaki? Jaki dywanik tutaj dać? Może taki z tęczą? Ten z tęczą chyba będzie najlepszy. Teraz co? No, pora na ciuszki. A w sumie to na, na razie na samą szafę. Yy, chyba tą szafkę sobie wezmę. I może obok taką. Mm, pokombinujmy coś z tym.
O, w ogóle takie nowe krzesło dodali. Mega ładne. Mi się mega podoba. No. No to w sumie jakiś fotel bym chyba... O jest! To się idealnie nada. Zrobimy sobie jeszcze ten pokój. Albo w sumie nie. Ten pokój sobie udekorujemy w następnym filmiku. A w tym pokażę wam sekret, taki jeden. I ym, no, no i no i no, no i będziecie mieli domek. O, to ten, odkąd mam Tokę Bokę i odkąd mam wszystkie domki, <laughs> bo tak, to jest trochę dziwne, no ale ja sobie kupiłam wszystkie domki, no i tak, odkąd mam wszystkie domki, to ten kwiat jest w większości moich domków. No już dalej sobie dekorować nie będziemy. Yy, no to co? Yy, może założę sobie tą opaskę? Dobra. No to ym, zaczynamy ten sekret. Yy, pokażę wam ten sekret. Yy, no. Więc co? Yy, jutro też postaram się, żeby wleciał jakiś film. To tak. Yy, na początek wam pokażę, w tym plażowym domku jest sekret. Ale ja wam pokażę, jaki tam jest sekret. No. Więc w tym sekrecie jakby, no, to będzie taki sekret, ale chyba nigdzie jeszcze tego nie widziałam. O, tak się prezentował kiedyś mój domek. O, ten słodki krampek, potem go muszę sobie przenieść. Mm. Opla. I tak, gdzie ja to mam? O, pewnie ciekawicie się, gdzie zdobyć tą, tą piękną, świecącą w ciemności muszlę. Proszę. Oto ja już wam pokazuję. Ym, na początek oczy. <laughs> Nie no, nie żartuję. Yy, tak, tą muszlę trzeba zdobyć. Lecimy do jednego miejsca i yy, W tym, w tym w sumie to domku zdoby, zdobędziecie tą oto piękną muszlę. Ym, ja osobiście powiem wam, że jak zobaczyłam tą muszlę, jak ja sobie tam y, grzebałam w tym domku, no to jak ja zobaczyłam tą muszlę, to mówię sobie, trzeba z tego zrobić film jakiś. No i co? No, no i dzisiaj zrobiłam z tego film, bo ja to kilka dni wcześniej odkryłam. Tu się nie pytajcie, to był mój wcześniejszy dom. Pewnie znacie tę wodę. I tutaj jest taka, taki jakby rafa koralowa. No to te rafy koralowe można niektóre sobie wyciągnąć. I jak ją odsuniecie, to tu jest taka dziura. I w tej dziurze mieści się ta muszla. Mi się akurat nie zmieści, bo już... Yy, no, no. I za tym jest ta muszelka. Mówię wam, ja, ja nie mówię wam tego do ściemy. Zobaczcie, taka piękna muszelka kryje się o tutaj. W tej dziurze. No. No to co? <clears throat> No to chyba bye.